Cześć, jesteśmy na kamienicy i są fajne zawody, które organizuje mój tata.
Jesteśmy na trzeciej rundzie Świętokrzyskiego Pucharu Enduro. Mamy dzisiaj ponad stu dwudziestu zawodników. Przygotowaliśmy dwie próby czasowe. Próba w cudzysłowie hard, taka troszkę trudniejsza tutaj na kamienicy i próba sprint tam na łące, trzy kilometry próby sprint. No i ponad dwadzieścia kilometrów trasy dojazdowej, także jest co robić. Zawodnicy wjeżdżają co godzinę, każdy z nich musi zrobić pięć okrążeń. Jak co roku wielkie podziękowania należą się gminie Busko-Zdrój za pomoc w organizacji imprezy oraz wszystkim sponsorom, którzy wsparli naszą imprezę. Są to te same firmy, które wsparły poprzednią imprezę, czyli Puchar Polski Południowej Cross Country. Myślę, że zawody tutaj na Kamienicy w Szańcu wpisują się już w coroczny kalendarz imprez, także myślę, że w przyszłym roku wracamy znów z organizacją zawodów cross country w tym miejscu.
To już trzecia runda Świętokrzyskiego Pucharu Enduro, która organizowana jest przez Stowarzyszenie Enduro Rodeo wspólnie z gminą Busko-Zdrój. Szanowni Państwo, to jest, to jest, to są zawody dla wytrwałych i wytrawnych motocyklistów, dla wytrawnych krosowców. Naprawdę trzeba być świetnie przygotowanym, żeby nie skończyć tych zawodów z kontuzją, czego życzę wszystkim uczestnikom tegorocznych zawodów. Wszystkim obserwatorom życzę udanej zabawy. Serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Przed nami Szymon Zajączkowski, zdobywca pierwszego miejsca w najmocniejszej klasie pro. Szymon, powiedz, jak ci się podobało dzisiaj, czy, czy to były twoje pierwsze zawody w Szańcu, czy już byłeś tutaj, jak wrażenia, jak, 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 jak trasa?
Tak, udało mi się zająć pierwsze miejsce i w klasie pro, i w generalce. Byłem tutaj rok temu na Mistrzostwach Polski, też razem z włączonym właśnie Pucharem Świętokrzyskim. Te zawody traktowałem czysto treningowo, trasa super, podobało mi się, pogoda dopisała, więc wszystko fajnie. Jedyna rzecz, która mi się nie podobała, to to, że większość zawodników z zestawki dostała kary i myślę, że sędzia tutaj przesadził, bo było to dosyć niejasne. Mieliśmy przeprowadzić motocykle przez e, drogę asfaltową, e, zatrzymać się na znaku stop. Większość zawodników nie zatrzymała się, wyłączyła motocykle, zeszła z motorów, przeprowadziła i właśnie za brak tego całkowitego zatrzymania do zera były kary dokładnie.
Były kary. Jest z nami Adam Rogowiec, zdobywca pierwszego miejsca w klasie Junior osiemdziesiąt pięć. Adam, powiedz, jak ci się podobało na zawodach, czy to jest twój pierwszy raz w Szańcu, jak oceniasz zawody, jak ci się jechało?
Jechało mi się super. To nie jest mój pierwszy raz w Szańcu. Pierwszy był rok temu. Próby super. Bardziej mi się podobała endurowa. Z tego powodu, że tutaj na tej kamienicy były dość duże dziury i utrudniało mi to jazdę, bo mam małe koła jednak. Ale super zawody, super organizacja, ale uważam, że troszkę zrobili manianę z tym sędzią. Dostałem minutę kary, ale i tak wygrałem, bo ponad dwie minuty miałem przewagi.
Czyli co, jeżeli będą następne zawody w Szańcu, to możemy liczyć na twoją obecność.
Tak, ale to już na dużym motorze.
No i super, dzięki wielkie.